Jeśli jakaś kobieta robi to na twoich oczach, to znaczy, że szaleje, by z tobą być. Jeśli zastanawiasz się teraz, czy kobieta faktycznie jest tobą zainteresowana, to słuchaj, super ważne jest, żeby zwracać uwagę na jej czyny, bo serio często mówią o wiele więcej niż jakiekolwiek słowa. Ludzie mogą gadać różne rzeczy, ale to właśnie te niewerbalne sygnały dają jaśniejszy obraz czyichś uczuć. Rozpoznanie tych subtelniejszych wskazówek pomoże ci dokładniej zrozumieć poziom jej zainteresowania. Zatem oto kilka kluczowych wskaźników, na które powinieneś mieć oko, a które sugerują, że może coś do ciebie czuć. Zanim zaczniemy, chciałbym cię zaprosić do subskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę pod naszymi filmami. Każde twoje kliknięcie jest dla nas mega cenne, bo daje nam dodatkową motywację, żeby dalej dzielić się z tobą ważnymi historiami. Jeśli podoba ci się nasz content, zachęcamy cię do udostępniania i zostawiania pytań w komentarzach poniżej. Każda interakcja to dla nas sposób na budowanie bliższej i bardziej zgranej społeczności. No i zapraszam cię. Zostań z nami do końca filmu. Jestem ci bardzo wdzięczny. Siedem sygnałów atrakcji. Pierwszy sygnał. Przedłużony kontakt wzrokowy. Kiedy kobieta jest tobą zainteresowana, jej oczy mogą wyrażać więcej niż cokolwiek, co mogłaby powiedzieć na głos. Będzie miała tendencję do utrzymywania kontaktu wzrokowego dłużej niż zwykle, co zazwyczaj wskazuje na głębszą więź. Jeśli zatrzymuje na tobie wzrok lub patrzy na ciebie częściej, to silny znak, że czuje połączenie i jest naprawdę zainteresowana. Następnym razem, gdy będziecie rozmawiać, spróbuj utrzymać jej spojrzenie trochę dłużej i zauważ, jak wiele niewypowiedzianej więzi może powstać po prostu przez kontakt wzrokowy. Drugi sygnał. Otwarta mowa ciała. Nasza mowa ciała zawsze ujawnia nasze prawdziwe emocje i intencje. A kiedy kobieta jest tobą zauroczona, jej ciało prawdopodobnie to odzwierciedli. Zwróć uwagę, jak się ustawia, gdy jesteś w pobliżu. Jeśli pochyla się w twoją stronę podczas rozmowy lub obraca ciało bezpośrednio do ciebie, to znak, że jest zaangażowana i chętna do głębszego połączenia z tobą. Jeśli jej ramiona są nieskrzyżowane, postawa jest zrelaksowana, a ramiona otwarte, to świadczy o tym, że czuje się swobodnie i bezpiecznie w twojej obecności, sygnalizując, że jest komfortowa i otwarta na większą interakcję. Te subtelne wskazówki mogą dać ci jaśniejszy obraz tego, co czuje, bez potrzeby wypowiadania słów. Trzeci sygnał. Łatwy śmiech. Kiedy kobieta swobodnie się śmieje, zwłaszcza z twoich żartów, nawet jeśli są głupie, to jasny znak, że lubi przebywać w twoim towarzystwie.
Śmiech to naturalny wyraz komfortu i połączenia, a jeśli śmieje się bez wysiłku, gdy jesteś w pobliżu, sugeruje to, że czuje się swobodnie i może być tobą zainteresowana. Humor odgrywa superważną rolę w budowaniu więzi, a jej śmiech jest mocnym wskaźnikiem, że nawiązuje z tobą kontakt, sygnalizując swoje zainteresowanie i atrakcyjność. Czwarty sygnał. Przypadkowe dotyki. Fizyczny dotyk to jeden z najpotężniejszych i najbardziej subtelnych wskaźników atrakcji. Jeśli znajduje sposoby, by inicjować lekkie dotknięcia, na przykład otarcie się jej ręki o twoją albo delikatne klepnięcie cię w ramię podczas rozmowy, to pokazuje, że czuje się z tobą komfortowo i jest otwarta na fizyczną bliskość. Te małe, pozornie niewinne gesty są często jej sposobem na sondowanie terenu, sygnalizując, że może być zainteresowana nawiązaniem głębszego połączenia. To jej sposób, by wskazać, że czuje się bezpiecznie i komfortowo w twojej obecności i być może chce przenieść waszą relację na wyższy poziom. Piąty sygnał. Osobiste pytania. Kiedy kobieta zaczyna zadawać pytania, które wykraczają poza powierzchowne detale, na przykład o twoje doświadczenia życiowe, pasje, marzenia czy twoje opinie na ważniejsze tematy, to jest to sygnał autentycznego zainteresowania. Ta ciekawość wskazuje, że ceni to, co myślisz i czujesz, i ma głębsze pragnienie poznania ciebie jako osoby. Ona nie prowadzi tylko luźne rozmowy. Inwestuje w odkrywanie więcej o tobie, co jest jasnym znakiem, że chce zbudować z tobą silniejszą więź. Szósty sygnał. Poprawianie wyglądu. Jeśli zauważysz, że subtelnie poprawia włosy, ubranie czy biżuterię, gdy tylko jesteś w pobliżu, to jest to jasny znak, że chce wyglądać jak najlepiej w twojej obecności. Te małe, nieświadome gesty ujawniają, że zależy jej na tym, jak ją postrzegasz, en ze will in positive indruk maken. Nieważne, czy wygładza ubranie, czy układa włosy. Te działania pokazują, że jest tobą zainteresowana i chce się zaprezentować w najlepszy możliwy sposób, sygnalizując swoje zainteresowanie. Siódmy sygnał. Nerwowość lub niepokój. Nawet najbardziej pewna siebie i opanowana kobieta może czuć się nerwowo lub niespokojnie, gdy jest w pobliżu kogoś, kto ją pociąga. Jeśli wydaje się roztrzęsiona, często poprawia ubranie, bawi się dłońmi lub wierci się na krześle, to może to być jasny wskaźnik, że twoja obecność wywołuje u niej emocje. Te subtelne ruchy są często jej sposobem na radzenie sobie z uczuciami i ekscytacją, którą odczuwa. Zaczerwienienie się lub potykanie się o słowa, zwłaszcza w środku rozmowy, to również wyraźne sygnały, że próbuje poradzić sobie z uczuciami i może chcieć ci zaimponować lub połączyć się z tobą na głębszym poziomie.
Te reakcje zazwyczaj odzwierciedlają jej wewnętrzne pragnienie zrobienia pozytywnego wrażenia i okazania zainteresowania. Na koniec, obserwując te subtelne sygnały, takie jak przedłużony kontakt wzrokowy, otwarta i zrelaksowana mowa ciała, szczery śmiech, przypadkowe dotyki, osobiste pytania, dbałość o wygląd i sporadyczna nerwowość, zyskasz cenną wiedzę o tym, co ona do ciebie czuje. Gdy tylko nauczysz się wychwytywać te znaki, nie będziesz musiał się już zastanawiać nad jej intencjami czy uczuciami. Rozpoznawanie tych wskazówek może dać ci jaśniejsze zrozumienie jej stanu emocjonalnego i zainteresowania, jakie ci okazuje. Wielkie dzięki, że zostałeś z nami do końca. Zanim się pożegnamy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam cię. Kliknij przycisk subskrypcji. Twoje wsparcie, choć wydaje się małym gestem, znaczy dla nas bardzo dużo i napędza nas do dalszego tworzenia treści prosto z serca. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, jeśli podobało Ci się to, czym się dzisiaj podzieliliśmy, bo każda interakcja pomaga nam rosnąć i pozwala nam dalej łączyć się z Tobą poprzez historie, które mają znaczenie. Dzięki, że jesteś częścią tej społeczności. M.